Siema, witajcie w siedemnastym odcinku programu ZagrajmyWorld. Dziś ze mną jest kto?
Artin, oczywiście, że ja.
<laughs> Ale fajne. No. I ocenimy sobie kanał użytkownika Kuba Kipek. Tak.
Dziwny.
Dziwny nick, ale to nie liczy, nieważne jest to co Arti. Zaczniemy od tła, jak, co, jak zawsze, jak tradycja radzi.
Jak zwykle.
Dobra, Arti, ty pierwszy. Twoja, twój ten.
Tło, gdyby było bardziej dopasowane, by było w porządku, ale nie dopasowane jest do szerokości okien YouTube'owych oraz, przynajmniej takie jest moje wrażenie, oraz w ogóle layoutu defaultowego YouTube'a.
No, tak samo, żeby...
Ale tak to jest ładne.
Tylko żeby te okienka dopasować, tak to będzie git. Fajnie ten na napis Minecraft, chociaż na, film, na kanale nie ma tylko filmików z Minecrafta.
No ale skoro to jest główną,
Kilofy, diamenty, diamenty. No.
skoro jako głównie Minecraft, no to czemu nie?
Mm, no to teraz kom nie komentarz, ten, yy, opis kanału.
Dokładnie. O, którego nie ma.
Którego nie ma, ho, ho, ho. Let's play z różnych gier.
Let's Play z różnych gier. Ale dużo.
Wiele nam to mówi, naprawdę wyczerpujące info. Trzeba coś tu napisać. Kuba, Kipek, naprawdę.
Przydałoby się.
Bo to, to nie ma nic. Let's play z różnych gier to nie... wejdzie ktoś i o, o, o co chodzi, co, co, co to jest. Dobra, teraz playlisty, no, Arti.
Po playlistach się zapozna. No to właśnie, skoro do tego przeszliśmy, playlisty są. Jest tu tak. Call of Duty, Assassin's Creed, Minecraft sezon pierwszy i specjale i inne. Hmm, z Minecrafta.
Hmm. Z Minecrafta, oczywiście Minecrafta teraz nie może zabraknąć, to jest normalnie już
Jego jest aż za dużo. Ale co tu, co tu mówić, to jest fenomenalna gra jednak.
dupa, nie znasz się. Yy, yy, dobra, fajnie Arti, cieszę się. Yy, a więc może zaczniemy od pierwszej playlisty. Inne i specjale. Są dwa filmiki.
Dokładnie.
No i to jak to specjale z jakiejś, z jakiejś tam okazji różnych, jakieś tam rzeczy robią różne, wszelakie.
No.
Potem seria Call of Duty. Jeden oczywiście. No więc tak, w pierwszych odcinkach, ja powiem pierwszy. Nie wcinaj mi się.
Mów.
Yy, w pierwszych odcinkach yy, kolega nagrywa dźwięk telefonem. Yy, to to pozostaje bez komentarza. Rozumiem, że mo mogło zabraknąć mikrofonu, ale to nie trzeba było nie nagrywać.
To jest...
Zaczekać na mikrofon, bo nic kompletnie nie słychać.
Dokładnie. Lepiej zaczekać i mieć dobrą jakość niż mieć jakość cienką, której nikt nie chce oglądać, tym bardziej, że to pierwszy odcinek.
No właśnie. Yy, w dalszych odcinkach mikrofon się pojawił. Tak samo co do stylu komentarza, to właśnie co nowszy odcinek, to bardziej jesteś otwarty i no, jak to powiedzieć?
Tak więc jest tendencja na plus.
No, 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 no właśnie. Coraz bardziej, jak to powiedzieć, jak to wcześniej mówiłem.
No otwarty, dobra, niech będzie, że otwarty. Że po prostu lepiej, coraz lepiej ci ten komentarz idzie, nie wstydzisz się, o tak powiem. O, tak powiem, haha. No właśnie.
Ale jak powiedziałeś?
Tak. Teraz ty, Arti, omów Assassin, albo ty Call of Duty jeszcze omów, jak chcesz.
Call of Duty. Hmm, gra stara, ale to bardzo dobrze, bo niektórzy właśnie chcą sobie obejrzeć starsze gry.
Masz z tym jakiś problem?
A na przykład ty, wydaje mi się, że też nie masz jakiegoś świetnego komputera, więc skoro ci takie gry pasują, skoro takie gry lubisz, to inni też powinni polubić, ale pierwsze odcinki szczerze mnie odrzuciły. Pierwsze odcinki, szczególnie właśnie ten pierwszy, to jakość audio mnie nie powalała. Zresztą z tego co widziałem, to nie ma audio z gry. I to chyba byłoby na tyle, jeśli chodzi o audio. Jakość wideo. czterysta osiemdziesiąt p nie mam, nie mam jakichś bardzo zarzutów.
A właśnie jeszcze... No właśnie, jakoś mimo, że nie ma H D, ale i tak jest dobra. Jeszcze ja chciałem coś dorzucić co do audio. Jeżeli możesz, to zniweluj te dźwięki klikania myszką, bo to dosłownie jakbym... O! O. Jakby, jakby tak, tak to słychać, mniej więcej. I tak samo jak możesz, to nie wiem, zamknij drzwi w pokoju, bo słychać jak ktoś, jak sam powiedziałeś, że ktoś spukuje kibel, no to raczej nikt tego słuchać nie chce.
To nie jest zbyt dobre. <laughs>
<laughs> Chyba że ktoś lubi. Chyba że kogoś to uspokaja. Mm. Druga play, trzecia playlista, Assassin's Creed. To jest playlista, w której filmiki nie są nagrywane przez ciebie. Nie wiem, jakiś inny koleś tutaj nagrywa, to nie wiem, twój kolega, dzielisz ten kanał z kimś, ale tu nie ma takiej informacji. No ale jednak powiem parę słów. Assassin's Creed jest, szczerze powiedziawszy, pff, cienki. Ten mikrofon to nie wiem, gdzie, gdzie ten mikrofon jest, co, co to za mikrofon. No ogólnie cienko, Assassin's Creed mi się nie podoba w ogóle. A to nie jest nagrywane przez ciebie, to...
A szkoda.
To nie będę się...
Ale też...
Może nie będziemy się tak wypowiadać bardziej na ten temat.
No, bo to nie są twoje filmiki właściwie.
Nie są twoje filmiki.
Jedynie są na twoim kompie.
Yy...
Znaczy na twoim YouTubie.
Znaczy no jest na jego YouTubie, tylko po prostu nie jego filmik, no w sensie, że to nie on prowadzi.
No.
Yy, potem jest yy, playlista Minecraft sezon pierwszy. To to jest chyba jednak najlepsze filmiki, jakie tam się na tym kanale się znajdują. Wiadomo, nagrywa tutaj z kolegami, no to jak już powtarzałem przez ostatnie dwa odcinki, powtarzam, że z kolegami się najła- najłatwiej nagrywa, najlepiej idzie.
Ale znowu, znowu pierwsze odcinki odrzucają, tym razem jakość wideo. Pierwsze odcinki właśnie powinny być jak najlepsze, żeby zachęciły, a nie odrzuciły.
No tak, są lagi jednak, są, masz lagi w tym Minecrafcie i to też powinieneś jakoś tam zniwelować.
Ale jakoś jest H D, co prawda, ale chodzi o te lagi. Zacina ci czasami. Czy czasami. Zależy w którym odcinku, bo co nowszy odcinek to starasz się coś, widzę, że starasz się coś zrobić z tymi lagami i tam jakoś, znaczy jakoś wideo, grafikę sobie zmniejszasz, te ustawienia, to, to jakoś, jakoś to będzie dobrze nawet. Nie jest tak strasznie.
Mhm. Ale widzę też przez Minecrafta głównie, że montujesz filmy. Co prawda w Windows Movie Makerze, ale montujesz. Więc to zawsze jakiś plus. Chociaż wiadomo.
A mi się szczerze powiedziawszy właśnie nie, nie podoba to, te wejście na sam początek, to, to ten, ten maj...
Niektórzy może... No wejście, wejście jednak to jest minus.
To, to nawet ja bym to wolał bez tego, bo to mi się nie podoba po prostu i tyle, no co. Możesz się zapytać, znaleźć sobie jakiegoś gościa, który by ci zrobił za darmo takie jakieś inne.
User in your channel timed out.
O, i I T nam wywaliło. Ale to trudno i tak byśmy już kończyli. Eee, no i co? Zostałem sam, czyli moja ocena tylko. Chyba że Arti zaraz wejdzie. On tam, on to też ma z tym netem. Ym, moja ocena, wiesz, ogólnie nie jest źle. Będziesz nagrywał więcej Minecrafta z tych, tego z kolegami, to będzie coraz lepiej.
User entered your channel.
O! Arti. Arti powrócił. Yy, a więc... Pff, moja ocena kanału to cztery na dziesięć. Arti, słyszysz nas? Halo, halo? Arti nas nie słyszy. No to żegnam się z wami na razie. Zapraszam was na kanał tego pana.
User in your channel timed out.
O. I na razie. I przepraszam was za Artiego. Pała jedna.